Czy jesteś gotowy poznać sekret osiągnięcia w życiu tego, czego pragniesz? W zaledwie kilku krokach odkryjesz, jak możesz osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Te proste, ale skuteczne metody otworzą zamknięte drzwi i przybliżą cię do swoich celów niż kiedykolwiek wcześniej. A teraz wyruszmy razem w tę tajemniczą podróż. Cześć! Wszyscy od czasu do czasu spotykamy się w życiu z silnymi pragnieniami i wiedza, jak sobie z nimi poradzić, jest niezwykle ważna dla naszego wewnętrznego spokoju. Dziś wspólnie odkryjemy, jak możemy w zdrowy sposób radzić sobie z pożądaniem, kierując się mądrymi naukami stoickiego filozofa Marka Aureliusza. Podczas tej podróży lepiej zrozumiesz siebie i znajdziesz sposoby na osiągnięcie duchowej równowagi. Jeśli jesteś gotowy, rozpocznijmy tę znaczącą rozmowę. Rozdział jeden. Natura pożądania, czym jest i jak powstaje? Pożądanie, nieodłącznie związane z człowiekiem, jest silną emocją, z którą spotykamy się w różnych momentach naszego życia. To uczucie nie ogranicza się do pragnień fizycznych, obejmuje także wymiar mentalny i emocjonalny. Pożądanie czasami pojawia się jako nagłe pragnienie, a czasami objawia się jako pragnienie długoterminowe. Impuls ten może wywołać zarówno pozytywne, jak i negatywne konsekwencje. Zrozumienie natury pożądania pozwala nam lepiej zarządzać jego wpływem na nas. Pożądanie wynika z podstawowych potrzeb biologicznych człowieka, lecz we współczesnym świecie potrzeby te mogą objawiać się na różne sposoby. Rozpoznanie tej potrzeby jest pierwszym krokiem do poradzenia sobie z nią w zdrowy sposób. Sposób, w jaki pojawia się pożądanie, może się różnić w zależności od wewnętrznego świata jednostki i warunków życia. Chociaż wiele osób postrzega pożądanie jedynie jako słabość, emocja ta może w rzeczywistości stać się okazją do rozwoju osobistego, jeśli jest odpowiednio zarządzana. Zrozumienie źródła pożądania jest jednym z najskuteczniejszych sposobów jego kontrolowania i kierowania. W tym procesie jednostka odkrywa swoją własną strukturę emocjonalną i mentalną, a to odkrycie pozwala mu lepiej zrozumieć naturę pożądania. Pożądanie jest odzwierciedleniem pragnień, które leżą głęboko w istocie ludzkiej. Rozdział dwa. Świadomość i kontrola. Metody Marka Aureliusza. Pragnienia, które człowiek spotyka w swoim życiu, czasami pojawiają się jako emocje trudne do kontrolowania. Marek Aureliusz twierdzi, że najskuteczniejszym sposobem radzenia sobie z takimi emocjami jest rozwój świadomej świadomości. Radzenie sobie z silnymi impulsami, takimi jak pożądanie, zaczyna się przede wszystkim od rozpoznania tych pragnień i zarządzania nimi. Ta świadomość nie tylko kontroluje bezpośrednie emocje, ale także pomaga nam w osiągnięciu wewnętrznej równowagi w dłuższej perspektywie.
Metody Aureliusza uczą nas, jak wykorzystywać siłę umysłu przeciwko impulsom emocjonalnym. Silne emocje, takie jak pożądanie, często wynikają z poszukiwania natychmiastowej satysfakcji. Jednak świadomość takich impulsów i świadome ich przekierowanie jest kluczem do przejęcia kontroli nad umysłem. Świadoma świadomość pozwala człowiekowi zachować wewnętrzny spokój i pokonać wpływy zewnętrzne. Kontrola naszego umysłu oznacza kontrolę naszych emocji. Marek Aureliusz zaleca przyjęcie chłodnej i świadomej postawy wobec wszelkiego rodzaju pragnień i pożądań. Ta postawa pozwala osobie odkryć swoją wewnętrzną moc i wykorzystać ją w codziennym życiu. Kontrolowanie pragnień jest szansą na rozwój duchowy jednostki, a trening umysłu ma w tym procesie ogromne znaczenie. Metody te mają na celu ustanowienie wewnętrznej kontroli i równowagi nie tylko z pożądaniem, ale także w innych obszarach życia. Mądre nauki Marka Aureliusza pokazują nam, jak prowadzić świadome i zrównoważone życie, nie będąc niewolnikiem naszych emocji. W ten sposób uczymy się radzić sobie z wszelkiego rodzaju pragnieniami i osiągać głębszy duchowy spokój. Rozdział trzy. Siła i odporność psychiczna. Pozostawanie silnym w obliczu pożądania. Siła psychiczna odnosi się do zdolności człowieka do przetrwania w obliczu napotykanych trudności. Ten opór wobec silnych pragnień, takich jak pożądanie, kształtowany jest przez wewnętrzną dyscyplinę danej osoby. Marek Aureliusz podkreśla, że odporność psychiczna jest kluczem do zachowania spokoju i opanowania w obliczu burzy emocji. Ta moc umożliwia jednostce osiągnięcie równowagi w jej wewnętrznym świecie i przyjęcie zdecydowanego stanowiska wobec wpływów zewnętrznych. Odporność psychiczna to nie tylko mechanizm obronny, to także proces wzrostu. W tym procesie osoba postrzega każdą napotkaną trudność jako okazję do nauki. Walka z silnymi impulsami, takimi jak pożądanie, jest okazją do odkrycia własnej wewnętrznej siły. To odkrycie zwiększa dojrzałość emocjonalną człowieka i czyni go bardziej odpornym na inne trudności życiowe. Nauki Marka Aureliusza pokazują, jak możemy rozwinąć siłę umysłową i wykorzystać ją przeciwko silnym pragnieniom, takim jak pożądanie. Nauki te zwiększają wytrzymałość umysłową jednostki wraz z jej wewnętrzną dyscypliną. Trening umysłu pozwala nie tylko kontrolować chwilowe pragnienia, ale także osiągnąć długotrwały wewnętrzny spokój. Odporność psychiczna jest jednym z najcenniejszych atutów człowieka. Ta odporność pozwala zachować siłę emocjonalną i psychiczną, pokonywać trudności i radzić sobie ze wszystkimi pragnieniami, jakie przynosi życie. Wykazanie psychicznego oporu wobec silnych impulsów, takich jak pożądanie, umożliwia jednostce przejęcie kontroli nad własnym życiem i ukierunkowuje ją na prowadzenie bardziej świadomego, zrównoważonego życia. Rozdział cztery. Etyka i cnota w walce z pożądaniem, znajdowanie właściwej ścieżki.
W życiu każdego człowieka zdarzają się od czasu do czasu chwile, kiedy musi on zmagać się z silnymi pragnieniami i pożądaniem. W takich przypadkach etyka i cnota stają się przewodnikiem jednostki. Nauki Marka Aureliusza zwracają uwagę na znaczenie zajmowania moralnej postawy wobec pragnień takich jak pożądanie. Cnotliwe życie zapewnia solidną podstawę do przezwyciężenia takich emocji i utrzymuje jednostkę na właściwej ścieżce. Wartości etyczne kierują człowiekiem w chwilach, gdy staje on w obliczu silnych pragnień, takich jak pożądanie. Wartości te pomagają jednostce określić własne granice i działać w ich granicach. Stoicka filozofia Marka Aureliusza pokazuje, jak skuteczne jest cnotliwe życie w kontrolowaniu pragnień. Filozofia ta minimalizuje skutki pożądania poprzez ustanowienie równowagi w wewnętrznym świecie człowieka. Jeśli po obejrzeniu naszego filmu chcesz dowiedzieć się więcej, jak zdobyć zaufanie w związkach, kliknij Jak zdobyć zaufanie w związkach. Zdecydowanie powinieneś przeczytać artykuł. W tym artykule opisano podstawowe kroki i ważne wskazówki dotyczące budowania relacji opartej na zaufaniu. Nie zapomnij zapoznać się z artykułem, aby uzyskać więcej informacji. Prowadzenie cnotliwego życia jest ważne nie tylko indywidualnie, ale także społecznie. Kontrolowanie emocji, takich jak pożądanie, również pozytywnie wpływa na relacje człowieka z otoczeniem. Nauki Marka Aureliusza podkreślają, jak ważne są zasady etyczne i cnotliwe zachowanie w zwalczaniu takich pragnień. Ta walka pomaga osobie znaleźć głębszy sens i cel w swoim życiu. Dlatego jednym z najskuteczniejszych sposobów radzenia sobie z pożądaniem jest przyjęcie stylu życia opartego na etyce i cnocie. Styl ten wprowadza jednostkę w wewnętrzny spokój i umożliwia radzenie sobie z wszelkiego rodzaju pragnieniami w życiu. Mądre nauki Marka Aureliusza rzucają światło na człowieka podążającego tą drogą i zachęcają go do podążania właściwą ścieżką. Rozdział piąty. Wyjście poza pożądanie, duchowy spokój i wewnętrzny spokój. Duchowy spokój jest jednym z najważniejszych stanów, które człowiek musi osiągnąć, aby wyjść poza silne pragnienia, takie jak pożądanie. Ten spokój jest odzwierciedleniem wewnętrznego spokoju i pozwala jednostce znaleźć równowagę w sobie. Marek Aureliusz argumentuje, że wyjście poza pożądanie wymaga mentalnej i duchowej podróży. Ta podróż to proces zrozumienia siebie i swoich pragnień. Osiągnięcie wewnętrznego spokoju umożliwia kontrolowanie wszystkich pragnień, a nie tylko pożądania. Proces ten umożliwia jednostce ustanowienie porządku i harmonii w jej wewnętrznym świecie. Nauki Marka Aureliusza pokazują, że duchowy spokój może uspokoić wszystkie burze w życiu jednostki. Ten spokój przynosi wewnętrzny spokój i kieruje jednostką do bardziej świadomego życia. Wyjście poza pożądanie pozwala osiągnąć wyższy poziom świadomości. Poziom ten pozwala człowiekowi głębiej poznać siebie i odkryć prawdziwe wartości w swoim życiu. Pełne mądrości przewodnictwo Marka Aureliusza prowadzi człowieka w tej podróży i zaprasza go do wewnętrznego oświecenia.
To oświecenie zapewnia trwały pokój i równowagę w życiu jednostki. Ta podróż obejmuje nie tylko radzenie sobie z pożądaniem, ale także prowadzenie bardziej znaczącego i głębszego życia. Duchowy spokój i wewnętrzny spokój wzmacniają relacje jednostki ze sobą i otoczeniem. Nauki Marka Aureliusza kierują jednostką w tym procesie i kierują ją do bardziej świadomego, zrównoważonego i spokojnego stylu życia. Rozdział sześć. Poza czasem. Przejściowa natura pożądania. Pożądanie, które spotykamy w wielu momentach życia, choć wywołuje intensywne i silne uczucia, tak naprawdę ma charakter tymczasowy. Fakt, że pragnienia te przychodzą i odchodzą z biegiem czasu, jest często podkreślany w naukach Marka Aureliusza. Zrozumienie, że pożądanie jest chwilowym kaprysem, pozwala ci przyjąć bardziej świadomą postawę wobec tych uczuć. Tak jak czas leczy wszystko, przypomina nam również, że pożądanie jest tymczasowe. Marek Aureliusz twierdzi, że podążanie za pragnieniami takimi jak pożądanie w rzeczywistości uniemożliwia człowiekowi osiągnięcie prawdziwego szczęścia. Świadomość, że takie uczucia z czasem zanikną, pomaga jednostce zwrócić się ku bardziej trwałym i znaczącym wartościom. Czas osłabia wpływ pożądania na nas i pokazuje nam, co jest naprawdę ważne. To zrozumienie przyczynia się do tego, że jednostka może prowadzić bardziej zrównoważone i spokojne życie. Tymczasowy charakter pożądania umożliwia jednostce poszukiwanie głębszych i trwalszych wartości w swoim życiu. Z biegiem czasu podniecenie wywołane pożądaniem ustępuje miejsca głębszemu spokojowi i wewnętrznej równowadze. Nauki Marka Aureliusza pokazują, jak ważna jest świadomość tego procesu, aby jednostka mogła poznać i zrozumieć siebie. Świadomość, że pożądanie jest tymczasowe, pozwala nam być silniejszymi i bardziej odpornymi na nie. Dlatego zrozumienie tymczasowej natury pożądania pomaga jednostce odnaleźć prawdziwy sens życia. Marek Aureliusz podkreśla, że czas wszystko zwycięży i że tego typu pragnienia z czasem stracą swą moc. Osoba, która wykracza poza czas i akceptuje przemijalność pożądania, osiąga głębszy spokój i trwałe szczęście. Rozdział siedem. Wewnętrzna siła i oświecenie, pokonanie pożądania. W każdym człowieku drzemie siła, która pozwala mu stawić czoła wyzwaniom i pragnieniom, jakie napotyka. Ta wewnętrzna siła zajmuje ważne miejsce w filozofii Marka Aureliusza i odgrywa kluczową rolę w radzeniu sobie z silnymi pragnieniami, takimi jak pożądanie. Ta moc umożliwia jednostce osiągnięcie głębokiego oświecenia w jej wewnętrznym świecie i wyjście poza pożądanie, aby żyć bardziej znaczącym życiem. Wewnętrzne oświecenie to zrozumienie własnej wewnętrznej natury i przejęcie nad nią kontroli. Pokonanie pożądania zaczyna się od odkrycia przez jednostkę swojej wewnętrznej siły. Ta moc pozwala wyjść poza emocje i pragnienia i dotrzeć do głębszej mądrości i zrozumienia. Marek Aureliusz argumentuje, że aktywacja tej wewnętrznej mocy jest możliwa poprzez edukację własnej duszy i świata umysłu jednostki. W tym procesie jednostka rozwija odporność niezbędną do radzenia sobie nie tylko z pożądaniem, ale także z innymi wyzwaniami w swoim życiu.
Wewnętrzne oświecenie pojawia się, gdy jednostka akceptuje swoją naturę i pragnienia i wykracza poza te pragnienia. Marek Aureliusz mówi, że to oświecenie stworzy trwały pokój i równowagę w życiu jednostki. Pokonanie pożądania jest ważnym krokiem dla jednostki, aby osiągnąć pokój ze sobą i znaleźć spokój wewnętrzny. Proces ten pozytywnie wpływa na życie nie tylko jednostki, ale także otaczających ją ludzi. W rezultacie pokonanie pożądania jest możliwe dzięki odkryciu przez jednostkę swojej wewnętrznej mocy i podążaniu tą mocą ku oświeceniu. Pełne mądrości nauki Marka Aureliusza kierują jednostką w tym procesie i prowadzą ją do bardziej świadomego, zrównoważonego życia. Odkrycie wewnętrznej siły i oświecenia pozwala człowiekowi przezwyciężyć wszelkie trudności w jego życiu i prowadzi go do głębszego spokoju duchowego. W tym filmie sprawdziliśmy, jak możemy radzić sobie z silnymi emocjami, takimi jak pożądanie, korzystając z mądrych nauk Marka Aureliusza. Podczas tej podróży podjęliśmy kroki, aby znaleźć wewnętrzny spokój i prowadzić zrównoważone życie. Stosując te nauki w swoim życiu, możesz prowadzić bardziej świadome i spokojne życie. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia w następnym filmie.